Baśnie braci Grimm. Śnieżka. Tłumaczenie Mieczysław Rościszewski. Działo się to dawno bardzo, jakoś w środku zimy. Płatki śniegu padały jak pierze z wysokiego nieba. Królowa siedziała, szyjąc przy oknie ujętym w czarne drzewo hebanowe. Podniosła oczy, spojrzała na śnieg i w tejże chwili ukłuła się w palec. Trzy krople krwi upadły na śnieg. Czerwona barwa odbijała tak ślicznie od śniegu białego, że królowa pomyślała sobie: O, gdybym ja miała dziecko jak śnieg biały, jak krew rumiane i jak ta rama u okna czarna. Wkrótce potem urodziła się jej córeczka, jak śnieg biała, jak krew rumiana, z włosami czarnymi jak heban. Nazwano ją Śnieżką. Królowa zaś umarła zaraz po jej urodzeniu. W rok potem król pojął drugą żonę. Była piękna i młoda, ale dumna i zazdrosna. Nie mogła znieść tego, aby ktokolwiek od niej był piękniejszy. Miała on osobliwsze zwierciadło. Stawała przed nim, przyglądała się sobie i mówiła: Zwierciadełko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A zwierciadło odpowiadało: Tyś, królowo, najpiękniejsza, najbielsza i najzgrabniejsza. Wtedy była zadowolona, bo wiedziała, że zwierciadło mówi prawdę. Śnieżka rosła i była coraz to śliczniejsza. Gdy skończyła lat 7, była tak piękna jak jasny dzionek, piękniejsza od samej królowej. A gdy ta razu jednego zapytała zwierciadła, kto najpiękniejszy, odpowiedziało: Twa uroda głośno słynie po całej naszej krainie, lecz Śnieżka dziewica stokroć piękniejsze ma lica. Królowa zlękła się, zżółkła i zzieleniała z zazdrości. Od tej chwili, co spojrzy na Śnieżkę, serce przewraca się w niej z nienawiści ku królewnie. Zazdrość i nienawiść rosły jak chwast, jak i w sercu jej coraz to więcej i więcej, tak, że nie miała już spokoju ani w dzień, ani w nocy. Zawołała strzelca i powiada: Wyprowadź dziecko do lasu. Nie mogę już patrzeć na nią dłużej. Zabij je, a płuca i wątrobę przynieś mi na dowód posłuszeństwa. Strzelec musiał usłuchać. Wyprowadził królewnę do lasu, naciągnął łuk i już miał przebić jej serce niewinne, gdy poczęła płakać i wołać: Daruj mi życie, pobiegnę w głąb lasu i nie wrócę nigdy do domu. Strzelcowi zmiękło serce i powiada: No więc puszczam cię wolno, biedne dziecię. A w duszy pomyślał: Dzikie zwierzęta rozszarpią cię wkrótce.
Pomimo to czuł, że ciężki kamień spadł mu z serca, gdy pomyślał, iż nie potrzebuje odbierać dziecku życia. Właśnie łania przebiegła obok niego. Zabił ją, wziął jej płuca i wątrobę i zaniósł królowej. Biedna dziecina była w lesie sama jak palec. Strach ją przejmował. Patrzała na liście na drzewach i nie wiedziała, jak sobie poradzić. Poczęła biec prosto przed siebie, przez ostre kamienie i ciernie, a dzikie zwierzęta przebiegały koło niej i nie robiły jej krzywdy najmniejszej. Biegła, póki mogła utrzymać się na nogach. Wieczór zapadł. Ujrzała przed sobą domek maleńki. Weszła do środka, aby wypocząć. W domku wszystko było małe, ale tak śliczne i czyste, żeby powiedzieć trudno. Stał tam stolik biało nakryty, zastawiony talerzykami i kubkami, nożykami i widelcami. Wszystkiego było po 7. Pod ścianą było 7 łóżek ustawionych rzędem, każde zasłane białym prześcieradłem. Śnieżka, spragniona i głodna, ujęła z każdego kubka po kropelce wina, bo nie chciała zabierać wszystkiego jednemu. Potem, czując wielkie zmęczenie, chciała położyć się na łóżku, ale jedno było za krótkie, drugie za długie. Dopiero siódme okazało się w sam raz dobre, więc położyła się na nim, poleciła się Bogu i usnęła. Gdy się ściemniło, mieszkańcy domku powrócili. Było ich 7 karzełków, którzy po górach kopią i kują kruszce rozmaite. Zapalili 7 świeczek, które rozjaśniły cały pokoik. Wtedy to spostrzegli, że ktoś obcy musiał być u nich, bo było trochę nieporządku, którego odchodząc nie zostawili. Pierwszy spytał, kto siedział na moim krzesełku? Drugi, kto jadł z mego talerza? Trzeci, kto mi chleb łamał? Czwarty, kto jadł moją jarzynę? Piąty, kto jadł moim widelcem? Szósty, kto krajał moim nożykiem? A siódmy, kto pił z mojego kubka? Pierwszy obejrzał się. Spostrzegł na swoim łóżku ślad maleńkiej stópki i zawołał: kto stąpał po moim łóżku? Inni nadbiegli także i wołali: i na moim ktoś leżał. Siódmy, spojrzawszy na łóżko swoje, zobaczył Śnieżkę śpiącą na nim smacznie. Zawołał towarzyszów, którzy zbiegli się zaraz i aż krzyknęli z podziwu. Przynieśli 7 świeczek i oświecili dziewczynkę. Mój Boże, mój Boże, wołali, jakie to dziecko prześliczne. Cieszyli się tak bardzo, że nie obudzili jej i spała sobie w łóżeczku. Siódmy karzełek spał po godzinie z każdym z towarzyszów i tak noc minęła.
Rano Śnieżka obudziła się wreszcie i ujrzawszy siedmiu karłów, zlękła się bardzo. Ale oni przyjaźnie spytali: jak się nazywasz? Śnieżka. Jakim sposobem dostałaś się do nas? Pytali dalej. Opowiedziała im, jak macocha chciała ją zgładzić ze świata, lecz strzelec się zlitował, jak biegła dzień cały, aż wreszcie napotkała ten domek. Karzełkowie jej na to: jeżeli będziesz nam dom prowadzić, gotować, prać, szyć, robić pończochy, utrzymywać wszystko w porządku i czystości, to możesz zostać u nas, a na niczym zbywać ci nie będzie. Dobrze, najchętniej, odrzekła Śnieżka i została. Zajmowała się domem i gospodarstwem. Karzełkowie wychodzili rankiem w góry po złoto i kruszec, wieczorem wracali, a jedzenie musiało już być przygotowane. Dziewczyna była sama przez dzień cały, więc dobrzy karzełkowie mówili jej zawsze: strzeż się złej macochy, dowie się ona niezadługo, żeś u nas, nie wpuszczaj nikogo. Królowa, pozbywszy się pasierbicy, była przekonana, że jest znowu pierwsza i najpiękniejsza. Stanęła więc przed zwierciadłem i mówi: zwierciadełko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A zwierciadło na to: twa uroda głośno słynie po całej naszej krainie, lecz za lasami, górami, pomiędzy siedmiu skałami Śnieżka najpiękniejsza, najbielsza i najzgrabniejsza. Królowa zlękła się, bo wiedziała, że zwierciadełko nigdy nie kłamie. Poznała, że strzelec oszukał ją, a Śnieżka była jeszcze przy życiu. Odtąd myślała ciągle i nieustannie, jak się pozbyć królewny, bo zazdrość nie dawała jej spokoju. Wreszcie obmyśliła coś nowego. Ufarbowała sobie oblicze i ubrała się jak stara przekupka. Zmieniła się nie do poznania. W tej postaci poszła za siedem gór i lasów do siedmiu karłów, zapukała do drzwi i woła: ładny towar, a tani, tani! Śnieżka wyjrzała okienkiem i zawołała: dzień dobry, matko, co macie na sprzedaż? Dobry towar, piękny towar, sznurowadła różnobarwne, odpowiedziała macocha, wydobywając sznurowadło uplecione z barwnego jedwabiu. Mogę przecie wpuścić tę poczciwą kobietę, pomyślała dziewczyna. Otworzyła drzwi i kupiła sobie sznurowadło. Dziecko, zawołała czarownica, jak ty wyglądasz? Poczekaj, niech cię porządnie zasznuruję. Śnieżka bez namysłu stanęła przed nią i pozwoliła zasznurować się nowym sznurowadłem.
Czarownica poczęła sznurować tak szybko i tak silnie, że dziewczynie zabrakło oddechu i upadła jak nieżywa. Tak, już nie będziesz najpiękniejsza, powiedziała czarownica i umknęła. W chwilę potem karzełkowie wrócili do domu na wieczerzę. Jakże się przestraszyli, widząc kochaną Śnieżkę na ziemi. Nie ruszała się i nie dawała znaku życia. Zdawało się, że umarła. Podnieśli ją do góry, a widząc, że za mocno zasznurowana, rozcięli tasiemkę. Dziewczynka poczęła oddychać i odżyła po trosze. Karzełkowie, dowiedziawszy się, co zaszło, rzekli. Stara przekupka to nikt inny jak tylko bezbożna królowa. Strzeżże się i nie wpuszczaj nikogo, jeżeli nas nie ma w domu. Macocha, wróciwszy do siebie, stanęła przed zwierciadłem i pyta. Zwierciadełko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Zwierciadło odpowiedziało. Twa uroda głośno słynie po całej naszej krainie, lecz za lasami, górami, pomiędzy siedmiu karłami, Śnieżka najpiękniejsza, najbielsza i najzgrabniejsza. Usłyszawszy to, królowa osłupiała. Krew zbiegła jej do serca, bo poznała, że Śnieżka odżyła. Poczekajże, zawołała. Wymyślę coś takiego, co cię zgładzi ze świata. Znała się na czarach, więc zrobiła grzebień jadowity. Przebrała się, wzięła postać innej starej baby i poszła za siedem gór i lasów do siedmiu karłów. Dobry towar, a tani, tani! Śnieżka wyjrzała i mówi. Idźcie dalej, nie wolno mi wpuszczać nikogo. Ale patrzeć to ci chyba wolno, powiada stara, wyciągając grzebień. Podniosła go do góry, a dziewczynie tak się spodobał, że dała się omamić i wpuściła starą do domu. Kiedy się zgodziły o cenę, stara ozwała się. No, poczekaj, uczeszę cię teraz porządnie. Biedna Śnieżka, nie zastanawiając się wcale, pozwoliła jej na to. Ale skoro tylko grzebień dotknął się do włosów, trucizna poczęła działać i dziewczyna upadła bez zmysłów. Ty cudzie piękności, już cię nie ma! Syknęła niegodziwa macocha i uciekła. Na szczęście było to pod wieczór i karzełkowie wrócili wkrótce do domu. Ujrzawszy Śnieżkę bez życia na ziemi, od razu domyślili się, że to sprawka macochy. Zaczęli szukać i znaleźli grzebień jadowity. Skoro go wyjęli, Śnieżka przyszła do siebie i opowiedziała im, co się z nią działo. Karzełkowie prosili ją znowu, aby się strzegła i nikomu drzwi nie odmykała.
Królowa tymczasem, wróciwszy do domu, stanęła przed zwierciadłem i pyta. Zwierciadełko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A zwierciadło znowu odpowiedziało tak, jak przedtem, że Śnieżka. Usłyszawszy to, królowa zatrzęsła się i zadrżała ze złości. Ona musi umrzeć, wołała, choćbym to miała życiem przypłacić. Poszła do komory oddalonej i ukrytej, gdzie nikt nie zaglądał, i zrobiła tam zatrute jabłko. Na zewnątrz wyglądało ładnie, było białe i rumiane, tak że kto je ujrzał, miał ochotę skosztować. Najmniejsza okruszynka tego jabłka sprowadzała śmierć. Teraz królowa przebrała się po wiejsku i poszła za siedem gór i lasów do siedmiu karłów. Zapukała. Śnieżka wyjrzała okienkiem i woła. Nie wolno mi wpuszczać nikogo, karzełkowie zabronili. To dobrze, odparła wieśniaczka. Ja i tak pozbędę się swoich jabłek. Masz, daruję ci to jabłuszko. Nie, mówi dziewczyna, nie wolno mi nic przyjmować. Czy boisz się trucizny? Patrz, przycinam jabłko na dwie części. Czerwoną dam tobie, białą zjem sama. Jabłko było tak zrobione, że tylko czerwona połówka była zatruta. Owoc skusił dziewczynkę, a widząc, że wieśniaczka je także, nie mogła się powstrzymać. Wyciągnęła rękę i wzięła część zatrutą. Połknęła odrobinę i padła martwa na ziemię. Królowa spojrzała na nią okrutnym wzrokiem i zaśmiała się głośno, mówiąc: Biała jak śnieg, czerwona jak krew, czarna jak heban. No teraz karły cię nie obudzą. Gdy w domu spytała zwierciadła, kto najpiękniejszy, odpowiedziało nareszcie: Tyś, królowo, najpiękniejsza, najbielsza i najzgrabniejsza. Wtedy dopiero serce jej zaznało spokoju, o ile go zaznać może serce zazdrosne. Karły, wróciwszy wieczorem do domu, znaleźli Śnieżkę na ziemi. Oddech nie wychodził już z jej piersi. Nie żyła. Podnieśli ją, szukali, czy nie ma przy niej czegoś zatrutego, rozsznurowali ją, czesali jej włosy, myli ją wodą i winem, ale wszystko daremnie. Kochane dziecię nie odżyło. Położyli ją tedy na noszach, siedli wszyscy przy niej i opłakiwali. Płakali aż 3 dni, po czym mieli ją pochować. Śnieżka wyglądała jeszcze tak świeżo, tak była rumiana jak za życia, więc karzełkowie powiadają: Nie możemy jej nakryć czarną ziemią.
I kazali zrobić trumnę przezroczystą, ze szkła jasnego tak, że widać ją było ze wszystkich stron. Trumnę postawili na górze i jeden z nich był ciągle przy niej na straży. Zwierzęta rozmaite przybyły tam i opłakiwały Śnieżkę. Najpierw sowa, potem kruk, a wreszcie gołąbek. Śnieżka leżała przez długi czas w trumnie. Nie zmieniła się i wyglądała tak, jak gdyby spała, bo była biała jak śnieg, czerwona jak krew, a włosy miała czarne jak heban. Razu jednego piękny królewicz zabłądził w tym lesie i nocował w chatce karzełków. Zobaczył trumnę na górze i napis złotymi literami i mówi do karzełków: Odstąpcie mi tę trumnę, dam wam za nią ile zechcecie. Ale karzełkowie odpowiedzieli: Nie oddamy jej za żadne skarby świata. A on na to: Więc mi ją darujcie, bo nie będę mógł żyć, nie widząc Śnieżki. Będę ją cenił i szanował jak rzecz najdroższą. Słysząc to, karzełkowie zlitowali się nad nim i dali mu trumnę. Królewicz kazał nieść ją sługom na ramionach. Słudzy, idąc, potknęli się o krzaczek. Od tego wstrząśnienia kawałek jabłka, który królewna połknęła, wypadł jej z gardła. Chwilę potem otworzyła oczy, podniosła wieko trumny do góry, usiadła i spojrzała wokoło. Mój Boże, gdzie jestem? Zawołała. Jesteś u mnie, odpowiedział królewicz uradowany. Kocham cię nad wszystko na świecie. Chodź ze mną do zamku ojca mojego. Będziesz moją żoną. Śnieżka zgodziła się na to. Urządzono wspaniałe wesele. Zaproszono na nie i macochę Śnieżki. Bezbożna niewiasta ubrała się w piękne szaty, stanęła przed zwierciadłem i pyta: Kto najpiękniejszy? A zwierciadło odpowiedziało: Twa uroda głośno słynie po całej naszej krainie, lecz Śnieżka dziewica stokroć piękniejsze ma lica. Zła kobieta zaklęła głośno i zrobiło jej się tak jakoś strasznie, że nie mogła się uspokoić. Zrazu nie chciała iść na wesele, ale w końcu nie mogła wytrzymać. Musiała zobaczyć młodą królową. Weszła na salę, a gdy poznała Śnieżkę, taki strach, taka opanowała ją trwoga, że ruszyć się nie mogła. Na rozżarzonych węglach stały już żelazne pantofle. Wzięto je szczypcami i postawiono przed czarownicą, która musiała je włożyć i tańczyć w nich póty, póki nie upadła martwa na ziemię.